Dzień dobry, słoneczka!
Witamy pięknie.
My mamy pełne brzuszki. Słuchajcie, e, koło naszej kolekturki otworzyła się nowa cukiernia, Zapączkowani.
Tak jest.
No przepyszne, e, przepyszne słodkości. Słuchajcie, my jedliśmy eklerki, wuzetki i ponczuni. Przepycha, pychota. Eklerka to po prostu najlepsze, jakie jedliśmy do tej pory, więc y,
Mateuszowi smakowała i wuzetka. Są tam lody swojej roboty, także naprawdę super wybory.
tak. Nie jedliśmy lodów jeszcze.
Lodów jeszcze nie, ale będzie okazja na pewno.
Ciacha są, no po prostu, no zapraszamy, zapraszamy. E, blisko naszej kolekturki, więc od razu można sobie zdrapeczkę.
A, zapachy od razu w kolekturze takie, że się chce, nie?
Tak, kawuni się można napić, więc zapraszamy, zapączkowani.
Mm. Musimy tam nagrać szorcika kiedyś przed...
O tak, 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 tak.
i coś zdrapać.
No to słoneczka, trzymamy kciuki za piękne zdrapki i lecimy.
Kochani. I lecimy. Co, co tu będzie? Trzy piękne zdrapunie, Paradiso, Ekstralinie i krzyżówka X X L. Dla każdego coś dobrego.
Mhm. Dobra, to ja zacznę od tej krzyżówki, co?
Jak w cukierni.
N- nawet, słuchaj, nie przygotowałeś nic.
<laughs> A co?
Ja nie wiem.
Pobawimy się.
O tak.
Pobawimy się z widzami.
Pobawimy się?
Tak jest.
Dobra. Powiem wam, że dzisiaj drapałam też do kawusi. Dwie ekstra linie. Jedna jest na szorciku, dwie wygrane.
Dwie wygrane. Dwie wygrane.
Tak, dwie wygrane.
I to zobaczcie, mamy, mm, mamy naszą kolekturę, a po drugiej stronie ulicy jest pan, który tam dorabia klucze i też ma kolekturę w tym, nie?
No i tam też kupujemy, no.
I tu, ma, tu mamy ekstra linię na przykład te, te, te różowo-fioletowe,
Ale tam nie wybieram, tam mi pan daje i pan... Chyba wszystko.
a u niego Miśka wzięła zielone jeszcze ekstra linię.
Tak. R, P.
Ja mam pomysł na challenge.
Jaki?
Zielone kontra...
<gasps> Ej, to jest dobry pomysł.
No.
I o wielką pensję bankiera. Gramy.
Dobrze.
A którą chcesz? Zieloną czy różową?
A nie wiem.
No chyba zieloną ci dam, bo to...
Tam, bo już tam były wygrane.
<laughs> R, P, R. No i co? Chyba wszystko, jakby coś to dodrapię, przecież wiecie. B N. B N.
Boże Narodzenie, B N.
Tu mamy N.
Jak ci się, misiu, drapie tym moim złotym?
Bardzo dobrze. Musisz takich zakupić więcej.
Lepszy chyba, co? Niż te, niż te niebieściutkie.
Mhm. B N chyba wszystko. W Marduku nie ma. N. N.
Sporo N.
B.
Tu na górze N.
Mhm. I tu
W Hebanie masz B.
B.
Hmm.
No i chyba tak, chyba tak. N.
Niby takie niechodliwe T B N, ale leci.
Ale zobacz, ile le jest.
Ale jednak podrapałaś.
No właśnie. Kolejne dwie. L, Y. Dobra. L już tu widzę. Y, L. Tu, tu, tu.
Wyżej hala i w rogu na dole Karmel. Na samym rogu L.
O tu. Dobra.
L Y.
W bonusie nie ma. Tu. Mhm. No zobaczymy, co ta krzyżóweczka tu nam da.
Co ona tu skrywa?
L i Y. Tu mamy tu. I chyba wszystko. Jakby coś to dodrapię, wiecie. J, I. No to dobra, lecimy. I. Proszę. Proszę. Tu mamy J, I.
Blisko i. Mhm. Tyle.
J, I w Marduku nie ma.
<laughs>
Nie ma. Hmm. I. J już tu, tu, tu. Dobra. Lecimy tu. I. Tu. Kabina. Tu. I chyba będzie wszystko.
Mhm.
Kolejne dwie literki G H.
No dalej nam się zablokował ten Marduk.
No właśnie.
G H. Oj, malutko.
Wszystko. To teraz tu. Tu widzę już G. Globus. Chemia. Heban.
Schowek H.
Wszystko. I teraz tu. G.
Ko.
Wszystko. Dobra.
G H. No dajcie coś do bonusa w końcu.
No mamy T O.
Czyli dalej nic.
Dalej nic.
Uuu. Uhuhu. Ale nam się trafił bonus.
Prawda? T.
O.
Jeszcze O miałaś, kotku.
Gdzie? O, w kalafiorze.
Kalafiorku.
Lubimy kalafiorki.
Jak babcia przyrządzi.
Oj.
Mm. Z bułką, tartą, usmażoną. Takie mm. Dobry.
Pychotka, co? Aż się zachciało.
Aż się zachciało, dawno nie było. No właśnie, narobiłaś mi smaka.
O, te wszystko to teraz tu.
Wszystko.
O. Te. Wszystko.
Można jechać po kolejne.
K F. No, jedna literka wpadnie. Do bonusa.
Ale, ale to już reszta musiałaby być wszystko do bonusu.
Mamy pierwsze słowo.
Super.
K.
K F. Z tym F to zawsze ciężko.
Tu mamy K. No to patrz.
Mhm.
No to patrz. Pięknie. Dobra, tu zobaczymy. Mamy pierwsze. K. F. Kabina. Wszystko.
Mhm.
Cztery ostatnie literki. I wszystkie cztery muszą wpaść.
Wiesz co, na,
No to już bonusa nie będzie. W, U.
na dole widzę. Mhm. Coś widzę.
To za chwilę mi powiesz.
Coś widzę na dole. W U
W, U. Tu jest W. U. No to mamy tak. W, globus, W, wszystko. I co tu widziałeś?
P.
O, widzisz.
Z pierwszych dwóch nam się tutaj gdzieś zapodziało.
Tu mamy W.
W U.
Wszystko.
Jeszcze, jeszcze warkocz.
O, walc.
Tak, wszystko teraz.
Teraz wszystko. No dobra, dwie ostatnie. D C.
Drugi.
Drugi. D. I wszystko na dwóch kończymy. W Marduku D, ale M A nie było. Tu mamy pierwszy, drugi.
No blisko, blisko.
No i na dwóch, a tu
Kończymy. Drugi.
drugi. C, D.
No poblokowało nas A S.
Razy raz nawet było. A co miał Marduk? Pięć dych.
Pięć dyszek. Mamy E i O.
E, O. No dobra, pusto.
E zabrakło nam w krzyżówce.
To teraz co? Ekstra linie, lecimy.
Ekstra linia.
O, tu z tej strony. Łódź, słoneczko.
Łódź.
Łódź jest w zielonym.
O, dobrze. Tu mamy łódź.
I dwie łodzie. Trzy nawet. O! Tej środkowej nie, nie zwróciłem uwagi.
Zobacz, jak ładnie.
Widzisz? Pięknie. Jak się, jak my się uzupełniamy.
Rower wiatrak. Rower wiatrak. I ja nic nie widzę. Czemu ja nic nie widzę? Nie ma. Chyba że ominęłam coś. Laczki piłka. Laczki. Laczki piłeczka. Hmm, hmm. Tu. Piłki brak. Co dalej? Moneta podkowa. Moneta podkowa. Dobra, mamy tu podkowę i monetę. Tu też. I to by było na tyle. Dalej. Czapka i parasol. Parasol jest. I to by było na tyle. Ptak księżyc. Ptaszek księżyc tu mamy. O, proszę bardzo.
Dublet. Dublet, dublet.
I, i księżyc.
I księżyc.
Kolejne balony klucz. Baloniki są. Kluczyk też. No dobra. Dalej. Kwiatek serduszko. Były. Były, były. O. Tak to ja mogę drapać.
Dubleciki fajnie wpadają.
Prawda? Serduszko. Kwiatek. Serduszko. Dobra. Arbuz krabik. Arbuz krabik. Arbuz.
Arbuz w zielonym.
Arbuz. Arbuz krabik.
Wszystko.
Nie ma więcej. Biedronka korona, no były.
Mhm. Jedno i drugie.
Tu, tu.
No, przejaśnia, przejaśnia ta zdrapka. Mm, korona Biedronka.
Bie...
Dobra.
Biedroneczki, ładnie, fajnie.
Jeszcze mamy sześć.
Sześć.
Słoń, lody. O, lody to do zapączkowani.
Mhm.
Tu jest ulica Wysockiego.
Wysockiego.
Słonik lody, słonik lody. O, mamy lody. Zobaczcie, ominęłabym. Słonik lody. Tu już się ładnie robi, ładnie się robi, zobaczcie. Sakwa, gwiazdka, były. Tu mamy sakwę, sakwa. Wszystko. No i dwa ostatnie słoneczka. Motyl popcorn. Czy nam to coś da?
Motylek popcorn. Kochani, linia się nie chce pokazać chyba.
Oj, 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 oj.
Nic nie pominęliśmy, no raczej nie.
No nie, bo są różne.
N, F i D.
<clears throat> Creme de la creme?
No to może.
La creme de la creme.
Może la creme de la creme na samym końcu.
Zdrapka z numerem dwudziestym drugim.
Mm.
Mm, dobra, lecim. Ryba chmury. Chmurka. Czyli rybki tu.
I to dwie.
Dalej serduszko, kompas. Mamy kompas. Tu nie mamy nic, ale tu mamy znowu dwa serduszka.
Serduszka.
Arbuz delfin. Arbuzik delfinek.
Delfiny po prawej dwa.
No mam, widzę.
I jest tam arbuz. Siedział sobie, siedział.
A tu? <clears throat> Proszę bardzo, jest.
Tylko arbuz.
Ale był.
Ale był.
Deska okulary.
Nic.
Deska okulary.
Okulary są.
Dobra, wszystko chyba. O, słoneczko, kostium. Kostium. Tu, czyli tu słoneczko będzie.
Słoneczko.
Dalej liść mewa. Liść mewa.
Wszystko na dole.
Mewa tu, liść tu. Chyba tak. Co dalej? Napój, krab. W końcu coś.
Krabik w drugiej.
Tu mamy krabik.
Tu jest.
Mhm.
No. Motyl. Parasol. Motylek. No, czyli tu, o, tu jest też motyl. No dobrze. Tęcza latarnia. Latarnia. Tęcza. I tu nie ma nic.
Mhm.
A tu żółw, bluzeczka. A tu nie ma nic. Słuchajcie, słoneczka, no dziś na pusto, ale to nic, za to sobie zaraz raj zrobimy.
Raj. <laughs> Raj z Paradiso <laughs> się ułożyło.
Raj z Paradiso, ale słuchajcie, zaraz sobie zrobimy y, tak. Pójdziemy, kupimy sobie eklerkę, kupimy sobie wuzetkę i będziemy dziabać do kawusi.
Coś słodkiego do kawusi.
I oczywiście coś sobie kupimy do tej kawusi.
Do kawusi. Jakąś drapunię.
<laughs> Krzyżówkę. Słuchajcie,
Pozdrawiamy cieplutko.
pięknego dnia.
Buziaczki.
Pa, pa.